Cześć! Ostatni odcinek, w którym omówiłem zmiany w prawie wodnym, spotkał się z Waszym ogromnym uznaniem. Bardzo dziękuję. Niech świadczy o tym ponad 650 łapek w górę, które zostawiliście właśnie pod tamtym filmem. Dzięki temu dotarł on do większej liczby osób. Idąc za ciosem, dzisiaj porozmawiamy o projekcie ustawy, który został przegłosowany przez rząd i wpłynie bezpośrednio na rynek budowlany. Mowa oczywiście o tak zwanym kredycie 2%. W odcinku skupię się na aspektach ekonomicznych oraz budowlanych i będę stronniczył od polityki. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, żeby kliknąć ten przycisk na dole subskrybuj oraz zostawić łapkę w górę specjalnie dla algorytmu, żeby ten odcinek mógł dotrzeć do jak największej liczby użytkowników. Dzięki temu oni również dowiedzą się, jak ten kredyt dwuprocentowy wpłynie na rynek budowlany. Na samym początku zaznaczę, że to, że ten projekt ustawy został przegłosowany przez rząd, nie oznacza, że tak naprawdę ta ustawa została przyjęta. Teraz trafi on na wokandę do Sejmu i zostanie szerzej omówiony, a także poddany pod głosowanie. Tyle jeśli chodzi o politykę, przejdźmy zatem do szczegółów. Postaram się teraz omówić tak w skrócie takie najważniejsze punkty, wyciągnąć z tego solidną dawkę wiedzy, także zaczynajmy. Jak w ogóle ten kredyt będzie działał od strony technicznej? Kredyt będzie udzielany na 2% plus marża banku. No właśnie, i tutaj pojawia się mała zagwozdka. Ile wynosi marża banku? Tak naprawdę nie wiadomo <laughs> i nie ma tutaj żadnego ograniczenia. Bank może narzucić to, co chce i marża, którą daje bank, sprawia, że bank na tle innych banków staje się konkurencyjny. Istotne jest to, że różnice w tym oprocentowaniu, które my realnie będziemy płacić, a to, które bank chciałby realnie od nas dostać, będzie pokrywał Bank Gospodarstwa Krajowego. Jak będzie w ogóle obliczana ta różnica? No, od średniej z poprzedniego kwartału udzielonych kredytów na oprocentowaniu stałym będzie odejmowane te 2% plus ta marża banku i tą pozostałą część do banku będzie przesyłał bezpośrednio BGK. Omówmy to zatem na przykładzie. Załóżmy, że bank jest nam skłonny udzielić kredytu z marżą w wysokości 1,5 punktu procentowego. Do tego doliczmy te słynne 2 punkty procentowe i mamy wynik 3,5. Więc jak widzicie, kredyt nie jest wcale oprocentowany na 2%, tylko 3,5. W tym samym czasie wiemy, że średnie oprocentowanie kredytów za poprzedni kwartał wynosi 7%. W takim przypadku oznacza to, że pozostałe 3,5%, ponieważ 7 minus 3,5 to 3,5, także te pozostałe 3,5% bankowi zapłaci BGK. No właśnie, i skąd BGK weźmie pieniądze? Zgadliście. Od nas. My wszyscy dorzucimy się do puli tych kredytów. Warto zaznaczyć, że taki stan rzeczy będzie trwał przez 10 okrągłych lat i później przechodzimy już na oprocentowanie, które umówiliśmy się z bankiem, a właściwie wtedy będziemy mieli czas na taką renegocjację, prawdopodobnie już na stawce zmiennej, nikt raczej stałej nam nie będzie dalej chciał przedłużać. Także zobaczymy, co będzie za 10 lat. Na jakie w ogóle pieniądze możemy liczyć? Jeśli chodzi o mieszkania, to sprawa wygląda następująco. Jest to 600 tysięcy dla rodzin, i 500 tysięcy dla singli. Wkład własny może wynosić maksymalnie 200 tysięcy złotych, więc oznacza to kolejno, że możemy kupić mieszkanie za 800 tysięcy bądź 700 tysięcy. Wszystko w zależności od tego, czy jesteśmy singlem, czy rodziną z dzieckiem. Ciekawiej jest, jeśli chodzi o domy, ponieważ jeśli budujemy dom na działce, która jest niezabudowana, kwota kredytu może wynosić maksymalnie 1 000 000 złotych. Oznacza to, że wkład własny w tym przypadku może sięgnąć aż do 400 tysięcy złotych, jeśli jesteśmy rodziną. To znaczy tworzymy gospodarstwo domowe i jest tam minimum jedno dziecko, bądź po prostu pozostajemy w związku małżeńskim. Nie mamy żadnego limitu metrażowego ani kwotowego, także tutaj interesuje nas tylko to, ile dostaliśmy pieniędzy i możemy sobie działać. Do tej pory program brzmi naprawdę zachęcająco i wydaje się, że jest skierowany tak naprawdę do wszystkich obywateli, więc czemu by nie skorzystać? No niestety tak nie jest i nie wszyscy będą mogli skorzystać z tego programu. Jakie ten program ma ograniczenia? Przede wszystkim 12 miesięcy. Tyle wynosi okres od udzielenia kredytu do rozpoczęcia prowadzenia gospodarstwa domowego w nieruchomości, na którą został udzielony nam kredyt. Jeśli chodzi o mieszkania, nie widzę tutaj większego problemu, ponieważ deweloper zrobi to tak, żeby było dobrze. Ale jeśli chodzi o domy, no tutaj sprawa według mnie jest bardzo skomplikowana. Wybudowanie domu w 12 miesięcy, wykończenie go i zamieszkanie tam? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy Wam to się udało i czy uważacie, że jest to w ogóle możliwe. W roku 2023 tym programem ma być objęte tylko 10 tysięcy kredytów, a w kolejnych latach po 40 tysięcy. Maksymalny wiek kredytobiorcy to 45 lat. I jeśli tutaj o kredyt staramy się w parze, no to wtedy liczy się ten wiek młodszej osoby. Istotne jest również to, że ten kredyt nie jest skierowany do osób, które kiedykolwiek posiadały na własność mieszkanie lub dom, a także posiadały prawo spółdzielcze do takich nieruchomości. Jeśli więc mieliśmy mieszkanie, którego byliśmy współwłaścicielem i się go pozbyliśmy, no to niestety ten kredyt nie jest dla nas. Ponieważ w pewnym uproszczeniu możemy powiedzieć, że prawo współwłasności to prawo własności, które posiada kilka osób jednocześnie. Ale pamiętajcie, jest to bardzo duże uproszczenie specjalnie dla tego przykładu. Warto zaznaczyć, że dokładnie ten warunek musi być spełniony przez wszystkich członków wchodzących w skład gospodarstwa domowego. Jest od tego kilka wyjątków, między innymi to, jeśli zyskaliśmy nie więcej niż 50% udziałów do danej nieruchomości w drodze dziedziczenia i tam nie zamieszkujemy, bądź na przykład nasz dom lub inna nieruchomość uległa zniszczeniu w jakimś kataklizmie. Jak widzicie, te wyjątki są bardzo niszowe. Osoby wnioskujące o ten kredyt 2% nie mogą być stronami w żadnym innym kredycie hipotecznym. Niestety, jeśli kiedykolwiek pomogliśmy komuś z naszych członków rodziny i tak naprawdę nie mamy swojego mieszkania, ale ktoś nie miał zdolności i postanowiliśmy mu pomóc, żeby tą zdolność podbić do góry, no nie łapiemy się w tym momencie na ten program. Chyba że ta osoba spłaci kredyt, bądź nas z tego kredytu odpisze. Ostatni punkt jest również bardzo istotny, to znaczy to mieszkanie bądź nieruchomość, którą wybudujemy bądź kupimy, Musi być przeznaczona na zaspokojenie własnych potrzeb mieszkaniowych. Nie możemy takiego lokalu wynajmować. Jeśli miałbym wskazać jedną rzecz, która wyróżnia ten program na tle poprzednich, m.in. Mieszkanie dla młodych, no to byłby to brak jakiegokolwiek limitu kwotowego bądź metrażowego w stosunku tutaj mieszkania, nieruchomości, na którą mamy dostać ten kredyt. Czy rzeczywiście kredyt 2% pomoże zdobyć ludziom pierwszą nieruchomość, to znaczy kupić mieszkanie bądź wybudować dom? W mojej ocenie nie jest to takie proste. Aktualnie panujące zawirowania na rynku nieruchomości, a także w sektorze bankowym powodują to, że zdolność Polaków drastycznie spadła. I szczerze mówiąc, patrząc na to, jak wyglądało to w poprzednich programach, to nie uważam, że banki będą w stanie ten program bardzo szybko wprowadzić do swojej oferty. W przypadku programu Mieszkanie dla Młodych ten okres wynosił minimum 3 miesiące. Do tego dochodzą rygorystyczne wymagania nałożone przez KNF na banki w kwestii udzielania kredytu. To wszystko jest zabezpieczeniem, żeby ludzie nie wpędzili się w kłopoty finansowe. Czy znowu będzie drogo w budowlance? Temat jest bardzo prosty i przedstawię to na przykładzie. Załóżmy, że mamy trzy firmy, które zajmują się budowaniem domu do stanu surowego otwartego, czyli wybudowanie murów. Każda z tych firm za dom 150 m2 w okresie takiej prosperity brała 50 tysięcy złotych. Przychodzi jednak spowolnienie gospodarcze i każda z tych firm to odczuła. Firma numer 1 postanawia, że aby coś robić, obniży delikatnie ceny. Schodzi więc z ceną do 40 tysięcy złotych. Dzięki temu udaje jej się przyciągnąć potencjalnych klientów. Lepiej w końcu coś robić i mieć z tego pieniądze, niż nie robić nic i po prostu tych pieniędzy nie mieć. W ślad za nią idą pozostałe dwie firmy. W pewnym momencie na rynek znowu spływa ogromna masa gotówki w postaci taniego kredytu. Do firmy numer 2 zaczynają urywać się telefony. Dzwoni inwestor za inwestorem, proponując coraz to wyższe kwoty za wybudowanie domu. Właściciel tej firmy postanawia więc, że wróci do wcześniejszych cen. Podnosi więc cenę z powrotem do 50 tysięcy złotych. Łapie jedną budowę, ale zauważa, że w międzyczasie telefony nie przestają się urywać. Dzwonią to kolejni inwestorzy. Gdy budowę już skończył, dowiedział się również, że firmy z nim konkurujące podniosły cenę aż do 60 tysięcy złotych. Postanawia również spróbować swoich sił i winduje cenę na 65 tysięcy złotych. Znajduje inwestora. W końcu mamy ograniczenie czasowe w postaci 12 miesięcy, podczas których musimy wybudować nasz dom. Czas nas goni. I tak oto przebiliśmy cenę, którą mieliśmy w czasach prosperity, a najgorsze jest to, że cofnięcie gospodarcze wciąż jest z nami. Inflacja wciąż jest na bardzo wysokim poziomie i zrzucenie tego pieniądza na rynek powoduje, że inflacja może ponownie pójść w górę. Niestety to nie będzie wszystko, ponieważ w ślad za takimi firmami, które są wykonawcami, pójdą inne firmy, które świadczą swoje usługi, jak na przykład firmy budowlane i hurtownie budowlane, które będą narzucać coraz większą marżę.
Każdy będzie chciał na tym fakcie zarobić. Pieniądz w końcu nie śmierdzi. Czy kredyt 2% jest w takim razie dobrym pomysłem? Od strony ekonomicznej jest to fatalny pomysł. Gospodarka ma swoje cykle i wrzucanie pustego pieniądza na rynek, żeby tylko podbić niektóre jego sektory, brzmi bardzo, bardzo źle i historycznie kończyło się tragicznie. Dodatkowo nie jestem przekonany, czy ten program jest w stanie pomóc osobom, które nie mają zdolności kredytowej. Przecież nie zostanie ona magicznie podniesiona przez banki. KNF wciąż będzie miał swoje rygorystyczne zasady, jeśli chodzi o udzielanie kredytów. Jest to zależne od inflacji, nie od tego, czy ktoś da nam pomoc w postaci taniego kredytu. Uważam, że na tym kredycie mogą skorzystać przede wszystkim osoby majętne, posiadające gotówkę i mające dzieci. Będą one mogły kupić mieszkania na swoje dzieci. A dla budujących mam jedno stwierdzenie, które słyszę od początku, odkąd prowadzę swoją budowę. Tanio to już było. I z tym zdaniem Was zostawiam. Do zobaczenia w najbliższy czwartek. Pamiętaj, żeby zostawić suba i łapkę w górę. Na razie!